Hej, siemanko, jestem Miazga16 i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy w grę Risky Road i moi drodzy, jest to bardzo fajna gra. Trochę mi przypomina tego Hill Climb Racing, a to tylko minimalnie. Pokażę wam, o co chodzi. Jest taki samochód z takim jajkiem. Akurat wrzucę chyba ten film na święta, także życzę wam udanych świąt przede wszystkim. I tutaj, moi drodzy, są takie różne poziomy. Żeby tutaj zdobyć następny poziom, muszę kupić następny poziom za 800 monet. Zrobimy tak, że jeden odcinek z jednej mapy. Ja pomiędzy odcinkami postaram się uzbierać następną mapę, także zaczynamy. To są oczywiście różne pułapki. O, musimy oczywiście nie gubić tego jajka. No właśnie, ono mi wypadło. Jeżeli zgubię jajko, to na pewno święta się wam się nie udadzą. Dobra, jest dobrze, jajko mi nie wypadło. Raz miałem takiego farta, że jajko mi wypadło, ale wróciło do samochodu. Ups. No. No i widzicie, to za bardzo nie można gazować, bo zobaczcie, jak przygazuję bardzo, no to już po ptokach. Gierka jest bardzo fajnie zrobiona. Przypomina mi trochę Hill Climb Racing, chociaż ta gra, tutaj ta Risky Road jest w 3D. No jest minimalnie jakoś tak ciekawsza od Hill Climb Racing. Nie, moje jajeczko wypadło mi. Co do tej gry, to tutaj jest jeszcze... Są, znaczy jest, nie jest tylko są skiny jakieś, które można kupić. Zaraz wam pokażę. Tu gdzieś sklep jest. Czekajcie, tutaj. Za 200 monet można kupić skina. Kolor w sensie zmienić, ale to nie słabe. A monety musimy zbierać na następny poziom. Także mi się wydaje, że lepiej zbierać monety na poziom niż na jakieś głupie skiny. Widzicie, nie można za bardzo przygazować, bo jeżeli zjeżdżacie z górki, to możecie zgubić jajko i przegrać. Także ja to zrobię, jest, udało się. Bo jajko mi prawie wyleciało. Znowu. To jajko lubi wypadać. No nie, to już było po prostu hamuwa, to już była hamuwa po prostu, no. Tak mi wypadło jajko, że jeden mój ruch, o jest, wpadło z powrotem do bagażnika, ale co mi to dało, skoro znowu wypadło? Trzeba naprawdę uważać, żeby to jajko nie wypadło. To jest jajko w ogóle śmieszne, leciutko dotknie ziemi już pęka.
Tak mi się wydaje, że ci twórcy, w sensie ci z Ketchupu zrobili tę grę specjalnie na święta. Tylko mam taką myśl. <laughs> Dobra, odjadę, bo jeszcze zgubię jajko. Czy jest, udało się, przeskoczyłem to. Oczywiście za uzbieranie tego napisu bonus mamy bonusowe monety. Nie wiem, ile tych poziomów jest, mam nadzieję, że nie ma ich aż za wiele, bo słuchajcie, ilość gier z ketchupu takich, w których są poziomy jakieś, jak na przykład coś jak Brick the Hoops, jest naprawdę dużo i na przykład gdybym nagrywał takie gry, powiedzmy 6 takich gier na zmianę jeszcze do tego Minecrafta w przyszłości chcę nagrać z powrotem, jakieś tam, no drugi sezon Skyblocka, to nie byłoby za fajne, tak. O nie, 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 prawie grałem, och Jezu, jajko wróciło na szczęście. Nic nie mówiłem. Po prostu lepiej tego nie komentować. No znowu mi wypadło, no. Pobić 18 punktów, ten rekord mój. Naprawdę trudno. Ej, co ten samochód zrobił, widzieliście? On jakoś tak niby o coś zaczepił i nagle przegrałem. Bo jajko mi nagle wypadło. Czasami są takie pułapki, że trudno przejechać. Niestety przegrywacie. Ej, co to za logika? No jak to jajko mi wypadło? O, to jajko zaraz mi wypadnie. No właśnie. Ciekawa gierka, ciekawie zrobiona. Tylko szkoda, że to jajko tak łatwo może nam wypaść. Widzicie, już samochód mi, jeżeli jak widzieliście, to jajko zniszczyło się tuż przed naszą maską. I jeszcze w ogóle jak samochód nasz dostał dziwnych drgawek. Ej, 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 jajko się nie zepsuło, nie zniszczyło, halo. <laughs> Bezpieczne w wodzie jest przynajmniej. Znowu. Jakieś osiągnięcie zdobyłem. 100 gier, <laughs> tak. 100 gier już.
No to jajko jest naprawdę irytujące. To co ten samochód robi? Widzieliście? Leciutko dodałem gazu, pod górkę on już na tylnych kołach chciał stawać. Dobra, 12 punktów. Jest dobrze. Szczerze mogłoby być lepiej. Głupie, głupie jajko. Głupie jajko, po prostu tyle. Tyle z komentarza mojego. Jest, mam to jajko cały czas. Bo czasami tam wypada to jajko. Dobra. Nie! Jest ten samochód się jak przewraca dziwnie. Gdyby się ten samochód postawił na koła, to byłaby szansa złapania tego jajka w locie. Jak raz mi się tak zdarzyło. Ale to rzadko się dzieje, bo to często to jajko wypada. I nasz samochód przewraca się, potem to po jakimś czasie dopiero staje na kołach. I magicznie się... O! Zdobyłem U, ale niestety mój samochód uległ zniszczeniu. Spróbujmy jeszcze raz, pyk. Ups. O, to jajko jest naprawdę jakieś magiczne. Kurde, znowu. Oczywiście, moi drodzy, będzie też odcinek chyba specjalny na moim kanale. Taki, że chcę wam za coś podziękować. Logika w tej grze jest trochę dziwna. Bo widzieliście, jajko wpadło do wody, tak, niby przegrałem, no bo w końcu jajko straciłem, no ale jajko się nie zepsuło, nie zniszczyło, ja mogłem dalej jechać, ale ja <laughs> niestety nie mogłem, bo gra mi pokazała, że przegrałem. Znaczy jest w sumie, że mamy tego nie upuszczać, więc jakby to jest racja, że przegrałem. Szkoda. No, dlaczego? Dlaczego się tak musiało stać? To magiczne jajko wróciło.
9 minut już odcinka jest, a my jeszcze nie przebiliśmy tego rekordu, no. Dobra, wiem jak to przeskoczyć tam. Oczywiście kilka wyglądów tej mapy, takie zimowe, takie pustynne. O! No tak, to jajko mi zaraz wypadnie. No jak nic ono zaraz wypadnie. No mówiłem. Jak czasami magicznie wraca do bagażnika, tak to musiała... To, nie wiem, czy to jest ptasie jajko, znaczy na pewno nie, no bo... To jak pterodaktyla właśnie, pterodaktyla. Chociaż no w czasach tam, znaczy no po dinozaurach były jakieś wielkie ptaki. No ale no na pewno nie takie wielkie, żeby takie jajko było duże. O, znowu. Dobra. No chcę ruszać. 10 minut filmu. Dobra, zdobądźmy chociaż te 16 punktów, co? I moi drodzy, w ogóle dzisiaj na YouTube miałem dziwnego buga. O, ale tu jajko mi wróciło. Dziwnie. Czekaj. Także moi drodzy, lecimy dalej. Może to jajko nam nie wypadnie. Dobra, nieważne. Mój samochód dalej pojechał, więc powinienem zdobyć te dodatkowe dwa punkty. No tak. Nie wiem czemu podczas wjeżdżania na górę nasz samochód staje na tylnych kołach. Dziwne. Także moi drodzy, to była gra Risky Road. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to no dajcie łapeczkę w górę, na pewno pojawi się szybciej. Także moi drodzy, następny poziom kupimy. Znaczy ja kupię tak poza odcinkiem, żeby mieć dla was do nagrania, bo nie chcę nagrywać z tego samego poziomu jednego odcinka. To są chyba tak z trzy poziomy, także będzie tutaj, będzie co nagrywać, także dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępnienia. Zapraszam was na poprzedni film, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej!